Spoiler! Mroczny Rycerz powstaje. Na temat tego filmu pojawia się w ostatnim czasie już tyle recenzji, że nie sposób byłoby chyba się z nimi wszystkimi zapoznać, nie będąc totalnie smutnym człowiekiem bez życia, który podczas wakacji 16 godzin dziennie spędza przy komputerze, a 8 śpi. Dlatego wychodzę wam naprzeciw, przedstawiając jedyną i właściwą recenzję, bo każdy szanujący się miłośnik filmu wie, że jeśli Stanek wypowiada się o jakimś filmie, to jest to wypowiedź ostateczna i inne wszystkie tracą wtedy na znaczeniu. Film, który miał być prawdziwym zwieńczeniem trylogii Nolana, miał prawdopodobnie jeden z najlepszych trailerów, jakie kiedykolwiek powstały. Każdy fan Mrocznego Rycerza oglądając je mówił sobie w duchu: Maryjo Boska, toż to będzie wykurwiste jak nigdy nic wcześniej. Każdy z nas szedł do kina z erekcją tak potężną, jaką mogłaby wywołać u nas chyba tylko Shakira, fundując nam prywatny lap dance. Wiecie o nerdowskim fankom Nolana, których również nie brakuje, można było prawdopodobnie wykręcać majtki w ten sposób, w jaki robi się to ze szmatą do podłogi. Oczywiście mokrą szmatą. Ogromne podniecenie, mega podjary i wszystkie związane z euforią uczucia, które może czuć człowiek, dopadły nas w jednym momencie. Dlatego, żeby ten filmik z moją nieskromną opinią nie trwał 40 minut, skupię się tylko na tym, co mi się najbardziej podobało. A i tak było tego sporo. Po pierwsze, Bane. Ostatni Joker zawiesił poprzeczkę chyba najwyżej, jak się dało, jeśli chodzi o zajebistość czarnego charakteru. Heath Ledger stał się w tym filmie psycholem doskonałym.
Never start with the head. The victim gets all fuzzy. He can't feel the neck.
Ale samo to nie dałoby to tak zaciskającego jądra wrażenia, gdyby nie sposób, w jaki ta rola została napisana. Perfekcyjnie. W każdym celu. Sporo osób zastanawiało się więc, czy Bane zbliży się do tego poziomu i kurwa zrobił to! To jest dokładnie ten sam poziom co u Jokera, tylko że charakter postaci jest zupełnie inny. Kto widział Toma Hardy'ego w Incepcji, Bronsonie czy Warriorze, pewnie o tym wie. A kto zobaczył nowego Dark Knighta, przekonał się, że ten typ jest świetny, nawet gdy do dyspozycji da mu się tylko grę oczami. Ale to nie Hardy odwalił tu całą robotę. Swoje zrobił również ten głos, który brzmi, jakby ruski Brytyjczyk darł się o 3:00 w nocy przez domofon.
Your punishment must be more severe.
Po prostu zajebiste. I zajebiście Bane też wygląda. Strój jest po prostu idealny. Na ten płaszcz to już po prostu jest kurwa perfekcja. Znaczy, co prawda chodzą głosy, że nagły obrót spraw w fabule pod koniec filmu sprawił, że ta postać stała się tak naprawdę mniej ważna niż tego oczekiwano, ale dla mnie nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Bane jest zajebisty. I tyle. Handluj z tym.
Po drugie Catwoman. Niech podniesie rękę w górę ten, kto gdy dowiedział się o tym, że w tę rolę wcielić ma się Anne Hathaway, nie pomyślał: Christopherze Nolanie, czy ciebie do końca nie popierdoliło? To miała być najsłabsza strona tego filmu, a skończyło się tak, że zjadła wszystkich na śniadanie. Babka pozamiatała, nie dość, że wygląda niesamowicie seksownie, a jej postać była kimś więcej niż babką, która spadła do śmietnika i od tego momentu coś się jej popierdoliło, to jeszcze po prostu zagrała porywająco. Znaczy, najlepsze są sceny, w których udaje zwykłą, bezbronną dziewczynkę, która jest trochę zagubiona i do tego się boi, po to, aby w mgnieniu oka zmienić się w bezwzględną złodziejkę, która kilkoma ruchami jest w stanie połamać ci wszystkie kości. Dosłownie wszystkie. Przypomina w tym trochę kota ze Shreka. Z tym, że jest jakieś 2000 razy niebezpieczniejsza. No i po trzecie, Nolan. No bo kto inny jest odpowiedzialny za to, że podczas tych niespełna 3 godzin ten film ani przez chwilę się nie nudzi? I kto inny jest odpowiedzialny za to, że jesteśmy w stanie wczuć się w tę historię w tak wielkim stopniu? Znaczy oczywiście, że w filmie jest masa głupot, ale powiem wam szczerze, dla mnie zwyczajnie nie miało to znaczenia. To jasne, że przyznam rację kolesiowi, który podczas dyskusji o tym filmie wypomni, że cała akcja z zamknięciem Bruce'a Wayne'a w więzieniu była idiotyczna, skoro Bane wiedział, że kiedyś dało radę z niego uciec nawet dziecko, a do tego miejsce to nie było przez nikogo strzeżone. Dlaczego więc kurwa miałby sobie nie poradzić Batman? I dlaczego Batmanowi w wyleczeniu licznych, naprawdę poważnych obrażeń po walce z Bane'em pomaga wyciąganie na jakiejś linie? Na co ja odpowiadam? Stary, oczywiście, tak, masz rację, ale chuj to kogo obchodzi. No bo jeśli jesteśmy fanami tego typu kina akcji i kupiliśmy w filmie Wanted taki bullshit, jakim jest włókno przeznaczenia. Poważnie, włókno przeznaczenia. To dlaczego mielibyśmy się przejmować takimi głupotami, skoro nie psują nam całej rozrywki, jak zresztą w większości najlepszych filmów akcji? No chyba że psują. To oznacza, że takie kino rozrywkowe nie jest po prostu dla ciebie. I zobacz sobie Paranormal Activity, bo tam jest tak wszystko bardzo realne. No i ten cały pojazd po Bale'u, czyli filmowym głównym bohaterze. Przyznam szczerze, strasznie nie pasował mi w Batman początek. Nadal drażnił w Mrocznym Rycerzu, ale gdy przyszła kolej na Mroczny Rycerz powstaje, powiem wam, że go w jakiś sposób nawet polubiłem. Ten głos przynajmniej sprawia, że od czasu do czasu możemy się podczas seansu dość mocno pośmiać. Czy mógłbym wam tu jeszcze opowiadać o innych dobrych stronach tego filmu, jak postać komisarza Jima Gordona, w którą wciela się znakomity Gary Oldman, albo na przykład muzyka, która jest jakieś 10 razy lepsza niż w poprzednich częściach trylogii, ale tego się nie da wszystkiego opisać, to trzeba zobaczyć na własne oczy, więc wyłączamy filmik i zapierdalamy do kina, kto nie widział. A kto widział, to niech drugi raz idzie.